W tym filmie przedstawię moją wyprawę na znany prawie każdemu Polakowi Monte Cassino. Aby dostać się na wzgórze, należy wziąć busa z miasteczka Cassino, który kursuje bardzo rzadko, lub można także wziąć taksi. Z drogi do Monte Cassino roztacza się szeroki widok na dolinę rzeki Lirii i miasto Cassino. Klasztor jest usytuowany na szczycie góry o wysokości 519 metrów nad poziomem morza. Założył go około 529 roku święty Benedykt z Nursji, który pragnął stworzyć miejsce modlitwy, pracy i nauki. To właśnie tutaj napisał słynną regułę benedyktyńską Módl i pracuj. Z czasem Monte Cassino stało się kolebką zakonu benedyktynów i jednym z najważniejszych ośrodków życia religijnego i intelektualnego w średniowiecznej Europie. Mnisi przepisywali księgi, tłumaczyli dzieła filozoficzne i przekazywali wiedzę kolejnym pokoleniom. Los klasztoru jednak nie był spokojny. W ciągu wieków czterokrotnie został zniszczony przez najeźdźców, trzęsienie ziemi i wojny, lecz za każdym razem podnosił się z ruin. Najtragiczniejszy moment nastąpił podczas II wojny światowej, kiedy w 1944 roku został całkowicie zburzony w wyniku alianckiego bombardowania. Walki o wzgórze Monte Cassino należały do najcięższych w całej kampanii włoskiej. To właśnie wtedy polscy żołnierze z II Korpusu generała Władysława Andersa zdobyli ruiny klasztoru, podnosząc na nie biało-czerwoną flagę. Ich ofiara upamiętniona jest dziś na polskim cmentarzu wojennym położonym w pobliżu klasztoru. Po wojnie Monte Cassino zostało odbudowane z wielką troską, kamień po kamieniu według dawnych planów. Dziś zachwyca swoją architekturą, łącząc w sobie elementy stylu renesansowego i barokowego. Krużganki klasztoru Monte Cassino to kamienne, arkadowe korytarze otaczające dziedziniec. Panuje w nich cisza i spokój, a światło wpadające przez kolumny tworzy piękną grę cieni. Dziedziniec klasztoru Monte Cassino jest przestronny i otoczony kamiennymi arkadami, które nadają mu spokojny charakter. W jego murach wciąż mieszkają benedyktyni, kontynuując tradycję modlitwy i pracy, a także opiekują się muzeum, w którym można zobaczyć pamiątki z dawnych czasów. Z murów klasztoru można zobaczyć polski cmentarz wojenny, położony niżej na zboczu góry. Białe groby i krzyże wyróżniają się w tle zieleni, tworząc wzruszający symbol odwagi i ofiary polskich żołnierzy, którzy zdobyli Monte Cassino w 1944 roku. Widok ten budzi zadumę i szacunek dla historii tego miejsca. W środku klasztoru znajduje się piękna bazylika, bogato zdobiona freskami, mozaikami i marmurem. Złocone ołtarze i delikatne światło wpadające przez witraże tworzą atmosferę skupienia i modlitwy. Wnętrze łączy w sobie piękno renesansu i baroku, jasne kamienne ściany, łuki i kolumny nadają mu monumentalny, a zarazem ciepły charakter. W bocznych kaplicach można zobaczyć liczne obrazy i rzeźby świętych, a także pamiątki związane z historią klasztoru.
W klasztorze Monte Cassino znajduje się muzeum, w którym można zobaczyć rękopisy, relikwie, przedmioty liturgiczne oraz pamiątki z II wojny światowej. Pokazuje ono historię klasztoru i życie zakonu benedyktynów, łącząc duchowość z pamięcią o ważnych wydarzeniach. Klasztor Monte Cassino można zwiedzać z przewodnikiem. Wycieczki zazwyczaj obejmują bazylikę, krużganki, dziedziniec, kryptę oraz muzeum, a przewodnik opowiada o historii klasztoru, świętym Benedykcie, wydarzeniach II wojny światowej oraz polskich żołnierzach. Dzięki temu zwiedzanie jest pełniejsze i bardziej pouczające. Wycieczki w języku polskim są dostępne, ale nie codziennie, dlatego warto wcześniej sprawdzić dostępne terminy.
Witam Państwa spod Monte Cassino. Jestem w drodze na cmentarz żołnierzy polskich, którzy polegli w walkach o wzgórze Monte Cassino. Tam za mną w oddali można zobaczyć ten cmentarz. W ogóle jest to dosyć piękna lokalizacja. Można nawet zobaczyć chmury znajdujące się poniżej wzgórza, także no, widoki są tu piękne.
Spod klasztoru roztacza się malowniczy widok na polski cmentarz wojenny, często otulony lekką mgłą lub chmurami. Białe groby i krzyże wyróżniają się na tle zielonych wzgórz, a unoszące się chmury nadają krajobrazowi mistyczny charakter. Widok ten budzi zadumę i szacunek, przypominając o ofierze polskich żołnierzy, którzy walczyli o zdobycie Monte Cassino w 1944 roku. Przy wejściu na polski cmentarz wojenny na Monte Cassino znajduje się mała wystawa, która wprowadza odwiedzających w historię miejsca. Prezentowane są tam zdjęcia, dokumenty i krótkie opisy wydarzeń związanych z bitwą o Monte Cassino oraz losami polskich żołnierzy. Można zobaczyć również mapy i repliki sprzętu wojskowego, które przybliżają realia walk z 1944 roku. Wystawa pełni funkcję edukacyjną i upamiętniającą, pozwalając lepiej zrozumieć znaczenie cmentarza i ofiarom poległych. Polski cmentarz wojenny na Monte Cassino powstał po II wojnie światowej, aby upamiętnić ponad 1000 polskich żołnierzy, którzy zginęli podczas bitwy o Monte Cassino w 1944 roku. Cmentarz został zaprojektowany przez polskich architektów i usytuowany na zboczu góry w pobliżu klasztoru z panoramicznym widokiem na okolicę. Cmentarz ma regularny, harmonijny układ, rzędy białych nagrobów i krzyży rozciągają się na tle zieleni, tworząc bardzo uporządkowany układ. Każdy grób otoczony jest tablicą z nazwiskiem poległego. Centralnym punktem jest wielki orzeł, symbol Polski i jej niepodległości, który góruje nad terenem cmentarza. Przy wejściu ustawiono także dwa rzeźbione orły, symbolizujące straż i opiekę nad poległymi. Z cmentarza rozciąga się widok na klasztor Monte Cassino, co w połączeniu z majestatycznymi symbolami narodowymi tworzy mocny, emocjonalny obraz poświęcenia i odwagi polskich żołnierzy. Całość sprawia, że miejsce to jest nie tylko przestrzenią pamięci, ale też miejscem zadumy, refleksji i nauki historii.
Witam Państwa na Monte Cassino. Jak widzicie, jestem na cmentarzu żołnierzy polskich, którzy zginęli w walkach o te wzgórze. W ogóle była to dosyć dramatyczna walka i było kilka podejść, aby zdobyć te wzgórze. Miało to miejsce w roku 1944. Od stycznia do maja alianci próbowali 4 razy zdobyć wzgórze Monte Cassino, przy czym ostatni raz było to polskie podejście. W sumie zdobycie Monte Cassino to nie tylko polski sukces, ale także wielu narodów, między innymi Brytyjczyków, Amerykanów, Nowozelandczyków, czy także Hindusów, a także francuskich oddziałów ekspedycyjnych, chociaż tu głównie chodzi o nie Francuzów, a Marokańczyków, Tunezyjczyków czy Algierczyków. Polski atak na Monte Cassino miał miejsce w maju 1944 roku i po ciężkich walkach oddziały niemieckie wycofały się z tego wzgórza i Polacy zdobyli ten klasztor 18 maja. Wtedy to także zawisła polska flaga i został odegrany <clears throat> hejnał mariacki przez Emila Czecha. W walkach o Monte Cassino zginęło około 1000 żołnierzy polskich, przy czym znaczna część było także i zaginionych, a także rannych. W ogóle na tym cmentarzu pochowanych jest ponad 900 żołnierzy, przy czym nie są to tylko Polacy katolicy, ale także są osoby wyznania prawosławnego czy bodajże żydowskiego. Co ciekawe, około 7 km stąd <clears throat> znajduje się niemiecki cmentarz wojenny. W sumie chciałbym zobaczyć, jakie nazwisko widnieje na grobach niemieckich. Czy jest tam wiele polsko brzmiących nazwisk, ponieważ po stronie wojsk niemieckich było wielu żołnierzy zwerbowanych głównie <clears throat> spośród Ślązaków. W tych walkach dochodziło do takich sytuacji, iż żołnierze <clears throat> ze strony niemieckiej przechodzili na stronę naszą. Znaczy, to właśnie mam na myśli tych Ślązaków zaciągniętych do Wehrmachtu. Bitwa ta jest jednym z największych takich zwycięstw oręża polskiego i jest to takie wielkie poświęcenie. Można powiedzieć, że to jest taka hekatomba, czyli poświęcenie wielu ofiar dla jednego celu. W ogóle walki naszych żołnierzy były bardzo ciężkie, ponieważ po stronie niemieckiej były doborowe jednostki, między innymi tak zwani spadochroniarze, czyli dobrze wyćwiczeni żołnierze. Warto wspomnieć, że razem z polskimi żołnierzami walczył tu także niedźwiedź Wojtek, który otrzymał stopień kaprala. Jest on już coraz bardziej znany wielu osobom, nie tylko Polakom, ale także <clears throat> wielu osobom w zachodniej Europie, między innymi w Anglii, czy w sumie ten niedźwiedź Wojtek ma wiele pomników w Europie, także jego sława jest dosyć znana. Niedźwiedź ten między innymi pomagał polskim żołnierzom, na przykład poprzez noszenie <clears throat> amunicji. Jest pewnego rodzaju smutne wydarzenie związane z tą bitwą, a mianowicie <clears throat> po wygranej bitwie <clears throat> francuskie oddziały, a głównie chodzi o Marokańczyków, tak zwanych goumierów, były to dosyć bitne oddziały, dokonały one masowych gwałtów na lokalnej ludności, nie tylko na kobietach, czy to młodszych, czy starszych, ale także na mężczyznach. Była to dosyć duża zbrodnia wojenna, dosyć nieznana w Europie. Na kanwie tego wydarzenia został wyprodukowany jeden film z Sofią Loren.
Oddziały marokańskie, znane jako goumierzy, były to jednostki lekkiej piechoty górskiej wchodzące w skład armii francuskiej. Żołnierze ci pochodzili głównie z górskich rejonów Maroka, będącego wówczas francuskim protektoratem. Wyróżniali się umiejętnością prowadzenia działań w trudnym terenie, co wykorzystano podczas przełamywania linii Gustawa. Goumierzy uczestniczyli w walkach w Afryce Północnej, Apeninach w rejonie Monte Cassino i w drodze na Rzym. Po zakończeniu działań bojowych część z nich dopuściła się zbrodni na ludności cywilnej w środkowych Włoszech, określanych później jako Marochinate, czyli czyny marokańskie. Szacuje się, że ofiarami tych wydarzeń padło kilka tysięcy osób. Obecnie udział goumierów w kampanii włoskiej jest przedmiotem badań i dyskusji historyków, którzy podkreślają zarówno ich znaczenie militarne, jak i kontrowersje związane z późniejszymi wydarzeniami.
Znam wielu Włochów i niestety wiedza ich na temat tej bitwy jest no, wręcz minimalna, a raczej bym powiedział nawet żadna. Aczkolwiek może po prostu zależy, kto z jakimi ludźmi się styka.
Na polskim cmentarzu wojennym pod Monte Cassino znalazłem także groby żołnierzy żydowskich, którzy służyli w II Korpusie Polskim. Jak widać, podobnie jak Polska była wieloetniczna w okresie międzywojennym, także nasza armia była wieloetniczna, także nie zginęli tu tylko Polacy, ale także Żydzi czy żołnierze wyznania grekokatolickiego. Znajduje się tutaj około 20 grobów żołnierzy żydowskich. Można tu zauważyć, iż na tych grobach położone są kamienie. Jest to związane z tradycją żydowską, iż kładzie się nie kwiaty, a kamienie na grobach. Jeśli chodzi o żołnierzy żydowskich służących w II Korpusie Polskim, wielu z nich podczas ich takiej wędrówki z Rosji przez Iran, przez Palestynę i w Palestynie, to wielu z nich odłączyło się od armii Andersa i po prostu zostało tam, gdzie później brali udział w tworzeniu państwa żydowskiego.
Warto zauważyć, że droga z klasztoru na cmentarz z obu stron jest porośnięta tujami. Są to krzewy, które sadzi się w miejscach, gdzie okazuje się szacunek pewnym osobom. Lokalne busy z klasztoru do miasteczka Cassino kursują rzadko, więc wybrałem piesze zejście ze wzgórza. Trasa była stosunkowo łagodna, po drodze mogłem podziwiać rozległe widoki doliny rzeki Liri, zielone wzgórza i miasto Cassino. Krajobraz rzeczywiście robi wrażenie, szczególnie biorąc pod uwagę, jak ciężkie walki miały tu miejsce i jak wielki był wysiłek alianckich żołnierzy. Widok był jednocześnie piękny i poruszający. Spokój krajobrazu kontrastuje z dramatycznymi wydarzeniami sprzed lat. Myśl o ciężkich walkach, odwadze alianckich, w tym polskich żołnierzy, którzy zdobywali Monte Cassino, nadaje każdemu widokowi głębsze znaczenie. Cisza, zieleń i delikatny wiatr na zboczach tworzyły atmosferę refleksji i zadumy, pozwalając naprawdę poczuć historyczny wymiar tego miejsca. Monte Cassino to miejsce, gdzie spacerując po klasztorze, krużgankach i kryptach można poczuć ciężar wydarzeń sprzed lat, a wizyta w muzeum przybliża życie mnichów. Polski cmentarz wojenny u podnóża wzgórza to miejsce refleksji nad poświęceniem żołnierzy, a rozległe widoki dodają temu doświadczeniu wyobraźni i zadumy.